Kicany berek i noc rozterek. Zając Benio trenował codziennie w pocie czoła. Leśne zawody w kicanego berka zbliżały się wielkimi skokami, a on marzył o obronieniu tytułu mistrza. Grono jego kibiców już szykowało się do dopingu. W tamtym roku dali z siebie wszystko, a gdy wygrał, uściskom i podrzutom w górę nie było końca. Niektórzy zamiast Benek zaczęli do niego mówić Berek. No czy takich fanów można zawieść? Wykluczone, odpowiadał sobie Benio i ćwiczył tym gorliwiej. Już widział siebie na najwyższym stopniu podium, gdy nagle wszystko się skomplikowało. Beneczku, wiem, że jesteś bardzo zajęty, powiedziała któregoś dnia mama, ale dziadzio jakoś nieszczególnie się czuje. Zaniósłbyś mu trochę zajęczego szczawiu na kolację. Mamy bywają przewrażliwione, pomyślał Benio, ale wziął koszyczek ze szczawiem i poszedł. Gdy tylko przekroczył progi dziadziowej chatki, mina mu zrzedła. Onufry Kicaj siedział skulony w fotelu, a jego nos przypominał dojrzałą truskawkę. Czy, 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 czy do, do, doktor Dzięcioł to widział? Spytał Benio, przełykając ślinę. Dziadzio kiwnął głową. To truskawiec zajęczy, westchnął i kichnął jak z armaty. Jeszcze przedwczoraj mój nos wyglądał całkiem normalnie. Swędział tylko trochę. Wczoraj spuchł, no a dzisiaj sam widzisz. Potrzebuję zapasu chusteczek i syropu z niedźwiedziego czosnku. Nic się nie martw, dziadziu, wszystko ci przyniosę. Pogłaskał go po łapce Benio. Lepiej już biegnij, usłyszał, bo jeszcze się zarazisz. O nie, pomyślał przerażony zajączek, tylko nie to. No nie teraz. Następnego dnia do dziadzia wybrał się wuj Pafnucy. Panikujecie z tym truskawcem, stwierdził po powrocie. Nos dziadka rzeczywiście nie wygląda najlepiej, ale poza tym nic złego się nie dzieje. Po paru dniach sam wyglądał jak renifer Rudolf. Ktoś musi zająć się dziadziem, bo ja nie mogę, zadzwonił do mamy Benia.
To niepokojące, mruknął doktor Dzięcioł, badając kolejnego pacjenta. Druzgawiec? Jęczał wuj. Chyba pomidorowiec. <laughs> Niech pan tylko spojrzy, doktorze, na mój nos. Rzeczywiście imponujący, przyznał dzięcioł. A ty, Beniu, czemu tak się drapiesz? Zapytał podejrzliwie. I ja? Benio przestraszył się nie na żarty. Mnie nic nie jest, jutro mam zawody. Bronię tytułu mistrza. Będą mi kibicować wszystkie zające z naszej polany. No i tego właśnie się obawiam, westchnął stary doktor. W nocy zajączek nie mógł zasnąć. Co chwila spoglądał w lusterko na swój nos. Niby był taki jak zwykle, ale swędział coraz bardziej. Co robić? Co robić? Jeszcze parę godzin i rozpoczną się zawody. No i jak myślicie? Co zrobi zajączek? Spróbujcie wyobrazić sobie dalszy ciąg tej historii i koniecznie poproście kogoś dorosłego, żeby to zapisał, bo ja czekam na wasze propozycje i oczywiście piękne rysunki. Zaraz wyświetli się adres strony, na której znajdą się wszystkie informacje dotyczące bajecznej księgi. To już trzecia edycja tego projektu. Tym razem będą mogły wziąć udział w zabawie nie tylko grupy przedszkolaków, ale też przedszkolaki razem ze swoimi rodzicami. Na autorów najciekawszych prac czekają wspaniałe nagrody. Zapraszam. Ewa Stadtmüller.